Kiedy ktoś mówi zdanie, to tylko słowa. Czuję, że muszę się zatrzymać. Bo wiem, że to zdanie jest jednym z największych kłamstw, jakie powtarzamy sobie niemal każdego dnia. Słowa nigdy nie są tylko słowami. One mają w sobie niezwykłą moc. Potrafią budować, ale potrafią także niszczyć. Każdy z nas ma w pamięci zdania, które zostawiły ślad. Te, które bolały tak bardzo, że do dziś gdzieś w sercu mamy blizny. I te, które dodawały nam skrzydeł i sprawiały, że wierzyliśmy w siebie, choć wcześniej nie mieliśmy siły. Jedno zdanie potrafi zmienić wszystko. Dzień, rok, a czasem nawet i całe życie. I chcę Ci dzisiaj opowiedzieć pewną historię, która dla mnie samego była niezwykłym przełomem. Historia, która nauczyła mnie, że każde słowo, jakie wypowiadam lub zapisuję, ma znaczenie. Ponad rok temu napisała do mnie kobieta. Jej wiadomość była dość długa, pełna emocji, a ja czytając ją miałem łzy w oczach. Pisała, że tego dnia chciała odebrać sobie życie. To nie była metafora. Przygotowała dużą ilość tabletek, miała plan, chciała zakończyć swoją historię. Zanim to zrobiła, weszła na TikTok. Chciała zostawić pożegnalny wpis, ostatnie słowo, może po to, by ktoś je przeczytał, może po to, by nie odchodzić w totalnej ciszy. I właśnie wtedy, zupełnie przypadkiem, choć ja nie bardzo wierzę w przypadki, zobaczyła jeden z moich filmów. Napisała mi później, że w sumie włączyła go bez jakiegoś wielkiego przekonania, ale w trakcie coś się w niej przełamało. Nie potrafiła nawet dokładnie powiedzieć, które zdanie ją dotknęło. To mogło być jedno słowo, jeden obraz, być może jeden ton w moim głosie. Ale nagle zaczęła płakać. Tak mocno, że nie mogła się zatrzymać. I w tym płaczu poczuła, że coś w niej pęka, że wcale nie chce odchodzić, że chce jeszcze spróbować. Ręka, którą miała sięgnąć po tabletki, opadła, a łzy stały się pierwszym krokiem do jej uzdrowienia.
Kiedy czytałem tę wiadomość, miałem ciarki na całym ciele. Uświadomiłem sobie wtedy namacalnie, że słowo może zatrzymać człowieka na granicy życia i śmierci. Jedno zdanie, jeden film, jeden przekaz i los człowieka zmienia się o sto osiemdziesiąt stopni. To była dla mnie ogromna lekcja. Lekcja przede wszystkim pokory. Bo ile razy myślimy, a co to da, że coś powiem? Kto w ogóle przeczyta? Po co się starać? To tylko słowa. A jednak te tylko słowa w tamtym momencie uratowały komuś życie. Od tamtej chwili powiedziałem sobie jedno. Nawet jeśli moje filmy czy teksty, które publikuję, dotrą tylko do jednej osoby, warto. Naprawdę warto. Nawet jeśli tylko jedna osoba poczuje dzięki nim, że jej życie ma sens, że jest coś, co warto jeszcze zrobić, o co warto się postarać, to już wystarczy powód, by mówić dalej. Ale ta historia pokazuje też drugą stronę medalu, bo skoro słowo potrafi uzdrowić i podnieść z kolan, to potrafi też zabić. Ile razy widzimy w, w internecie hejterskie komentarze czy wiadomości. Jesteś beznadziejny, po co w ogóle żyjesz? Tacy jak ty powinni być i tak dalej, i tak dalej. Lepiej, żeby cię nie było. Często pisane dla żartu, w gniewie czy w złości, czy ze zwyczajnych nudów. Ale dla osoby po drugiej stronie to nie są tylko piksele. To jest realne zdanie, które wbija się jak ostrze noża. Nikt z nas nie wie, naprawdę nie wie, w jakim miejscu życia jest ten, kto w tym momencie to czyta. Może właśnie walczy o resztę sił. Może balansuje na granicy i szuka choć jednego powodu, żeby zostać. I wtedy te kilka słów może być tym, co go zwyczajnie popchnie w przepaść. Dlatego powtarzam, słowa naprawdę mogą zabić. I to nie jest przesada. To nawet nie jest metafora. To rzeczywistość, z którą niestety coraz częściej się spotykamy.
Ale skoro słowo może zabić, może również dać życie. I to jest niezwykła, ogromna moc, jaką mamy w swoich rękach, a tak naprawdę na swoich ustach. Kiedy mówisz do kogoś, dasz radę, jesteś ważny, jesteś wartościowy, nie jesteś sam, to nie są tylko puste słowa. To są iskry, które mogą rozpalić ogień. Ogień tam, gdzie wydawało się, że nie ma już zupełnie nic. I jest jeszcze coś, o czym nie możemy zapominać. To nie tylko słowa kierowane do innych mają moc. To także te, które mówimy do siebie samych. Nasz wewnętrzny dialog to najpotężniejsza forma słów. Codziennie w głowie powtarzamy sobie zdania, które nas budują albo nas niszczą. Jeśli codziennie mówisz, nie dam rady, nic mi się nie uda, jestem do niczego, to powoli odbierasz sobie życie od środka. To jak trucizna, która sączy się kropla po kropli. Ale jeśli nauczysz się mówić do siebie, jestem wystarczający, moje życie ma sens, mam prawo do szczęścia, mam prawo do miłości, te same słowa stają się antidotum. One zmieniają twoją energię, twoje działanie, twoje relacje, a w końcu zmieniają całą twoją rzeczywistość. Dlatego dziś chcę, żebyś zapamiętał jedno. Słowo nigdy nie jest tylko słowem. To początek. Początek nowej drogi, początek nadziei, początek zmiany, ale początek, który czasem kosztuje. Może być początkiem bólu, który, który może trwać latami. Kiedy następnym razem będziesz pisał jakiś komentarz w internecie, kiedy będziesz się z kimś kłócił, kiedy będziesz mówił coś do samego siebie w lustrze, zatrzymaj się choć na chwilę. Zadaj sobie, sobie pytanie, czy to, co teraz powiem, buduje, czy niszczy. Bo możesz powtarzać, że to tylko słowa, ale być może właśnie twoje słowo będzie tym, które odmieni czyjeś życie albo je zakończy.
Słowo to życie i śmierć. Słowo to mrok i światło. Słowo to początek wszystkiego, więc nie bagatelizuj go. I to, co wybierasz, co twoje słowa niosą w świat. Dokładnie to. To tylko słowa, czy aż słowa. Kochani, zapraszam serdecznie do artykułu. Dzisiaj taki trudny, ale niezwykle istotny na stronie akademia transformacji S P kropka com w dziale blog. Kochajcie się więcej. Do jutra. Pa.